Ja sobie tak zaśpiewam na początek, tańczymy siawada małego Walczyka. Witam, Jakub Dudek ze mną.
Witam.
Walczyk Optyk, bo o nich dzisiaj mowa, pokonuje, zatańczył po raz trzeci z Gadżet Team. Sprawdziłem statystyki, dwie wygrane na Sufiks Lidze, jedna wygrana w lidze, w futsalu. Macie ewidentny patent, lekarstwo, receptę na Gadżet Team.
No w końcu wygraliśmy ten pierwszy mecz ligowy. No i wygraliśmy po prostu, no i dobrze.
Przypomnę, że dzisiaj gramy puchar.
Tak, przepraszam.
Nie ma tutaj problemu. Wygrywacie dzisiaj tak naprawdę czym?
Po prostu dzisiaj też były wzmocnienia, tam dwóch zawodników dość dobrych od nas doszło, Kuba i Sławek, i myślę, że to się przyczyniło głównie do wyniku i graliśmy klepą, piłka jakoś chodziła, no i bramki też były.
Ale widziałem dzisiaj, Walczyku, dodatkową iskrę, która czasem gasła, a dzisiaj była rozpalona na maksa.
No może będzie dalej, może kolejny mecz jakoś uda nam się wygrać, to będzie jakieś te 3 punkty.
Czy to będzie już taki rytuał, że Walczyk Optyk będzie się przełamywał z gadżetem, by może sięgać później o jeszcze po lepsze wyniki?
Oby. Oby tak było.
Przed wami liga, tam jeszcze nie macie wygranej. Może teraz przyjdzie czas na te pierwsze 3 punkty.
No jest to do zrobienia, do zrealizowania i wierzymy, że się nam uda w końcu te 3 punkty w lidze zrobić.
A wierzycie, że możecie wejść do tej pierwszej piątki, czy to raczej trzeba mierzyć cele na zamiary?
Raczej nie, raczej to nie będzie już możliwe.
A dzisiaj kogo byś tak tutaj docenił szczególnie za waszą postawę w meczu?
Ogólnie jako zespół zgrywaliśmy się, dobrze nam mecz wyszedł i jako drużyna dobrze zagraliśmy.
Ale też nie mieliście dzisiaj zawodników, Krzyśka nie było, nie było Leszka.
Tak, ale Krzysiek od początku już powiedział, że mamy twardo w obronie zagrać tam poszczególnym zawodnikom obrońcom, no i udało się, wygraliśmy mecz.
Mam wrażenie też, że dzisiaj ławka wam dużo pomogła, bo zawodnicy, zmiennicy wchodzili i dużo robili, a osoby, które były z boku, typu wasz Krzysiek właśnie Tucznio, pomagały też słownie, pokierując tą całą defensywę i ofensywę.
Tak, Krzysiek nam starał się podpowiadać i my... No i robiliśmy to, co on po prostu nam mówił, no i jakoś ta gra wychodziła.
Tam też było kilka setek. Czy to brak szczęścia, czy po prostu jakiś niefart?
Raczej powiem tak, że w pierwszej połowie Gadżet miał dużo poprzeczek, słupków, no a my w drugiej, także się to jakoś zrównało.
I ostatnie moje pytanie. Pierwsza liga pokazuje, że pomimo teoretycznie słabszej ligi niż Ekstraklasa, też potrafią być mecze zacięte.
Tak. Mecz meczowi jest nierówny, także każdy może wygrać i gra jest tak samo bardzo dobra jak w Ekstraklasie, tylko po prostu tam już doświadczeni zawodnicy grają i po prostu inaczej też ta gra wygląda.
Zatem gratuluję pierwszego zwycięstwa i dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo. Ja.